W kraju, my w Polsce mamy zimę minus 15, oni nie mają. Oni nie mają 44, szanowni państwo, tam w zimę to tam lepiej grzacie prądem jak czymkolwiek innym. Taka jest, jeżeli w ogóle jest ci zimno w Hiszpanii, bo jak mieszkasz na południu czy na Wyspach Kanaryjskich, to nie jest ci zimno, właściwie tylko troszeczkę wystarczy grzać, prawda, w zimę, no bo jak jest plus 15 czy 20 w dzień, no to zbytnio, czy plus 22, to nie musisz w znacznej części Hiszpanii. Płacimy dwa razy więcej za energię niż Hiszpanie nominalnie, mimo tego, że oni zarabiają dwa razy więcej, prawie, no, minimalne wynagrodzenie mają prawie dwa razy wyższe, czyli za żarcie płacą tyle samo, szanowni państwo, a nawet mniej, a za energię płacimy dwa razy więcej niż oni, mimo tego, że oni dwa razy więcej zarabiają. Szanowni państwo, to jest nie do pomyślenia. Nie do pomyślenia. Pracujemy dwa razy dłużej, przepraszam, pracujemy 3-4 razy dłużej, 5 razy dłużej na naszą energię niż Hiszpanie, mimo tego, że tam energii generalnie w zimę nie trzeba zużywać. To dzisiaj jest trochę gorąco, rzeczywiście tam jest gorąco teraz, ale tam masz siestę, fiestę, tam nie musisz tego tak zbytnio oziębiać tych swoich nieruchomości, zresztą one są tak budowane, że tam jest w nich chłodno. Proszę zobaczyć, w Norwegii 38 dolarów, w Szwecji 34 dolary, szanowni państwo, w Finlandii 50 dolarów. Proszę sobie to są kraje, w których zarabia się 4 razy więcej, a energia jest 3 razy tańsza. W Norwegii się zarabia przecież 3 czy 4, w Norwegii się zarabia 4 razy więcej nominalnie. To jest kraj większy niż Polska, mieszka tam 6 milionów ludzi, a nam się mówi, szanowni państwo, że my jesteśmy mniejszym krajem niż Norwegia, mamy 3 razy droższą energię niż Norwedzy, a nam się mówi, że w kraju, w którym mieszka, przecież w Polsce mówi się wprost, że już mieszka 42 miliony ludzi. Jak wam pokazują statystyki, że w Polsce mieszka 36 milionów czy 37, no 37 milionów to mieszka Polaków. Ale w Polsce mieszka prawie 42, jak nie 43 miliony ludzi. No takie są statystyki, tylko Polakom w Polsce się tego nie podaje, żeby byli ogłupieni. W kraju, w którym mamy 3 razy droższą nominalnie energię, zarabia się 4 razy mniej. Kraj jest przeludniony. Zełenski mówi, że nam wyśle następny milion ludzi, a w nich jakieś 100, 200, 300 tysięcy zwyrodnialców i bandytów prawdopodobnie, szanowni państwo, więc będą, wyśle nam, wiecie, milion ludzi, tam będą kobiety, dzieci, ale w tych kobietach dzieci ukryje, wiecie, 200 tysięcy, nie wiem, 300 tysięcy zwyrodnialców i bandytów, szanowni państwo. Taka w danym momencie jest rzeczywistość. Polska leży na skraju rozpadu. Dzisiaj mamy ciepło, szanowni państwo, dzisiaj mamy ciepło, ale zobaczmy inne infografiki. Tutaj następna. Mamy dzisiaj ciepło, szanowni państwo, Tutaj, o, mamy 303, to już jakaś stara, 303. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy ciepło. Dzisiaj mamy ciepło, ale zaraz będzie, szanowni Państwo, za 2-3 miesiące zimno. No ale co w związku z tym? Mimo, proszę sobie to wyobrazić, mimo tego, że my mamy dzisiaj ciepło, mimo tego, że my mamy dzisiaj ciepło, szanowni Państwo, żarcie nam rośnie, żarcie nam rośnie na drzewach, nad ziemią, szanowni Państwo, w ziemi, pod ziemią, lata, podobno żarcie biega po lasach, podobno wybijamy setki tysięcy dzików, wybijamy setki tysięcy jakichś sarenek, jeleni, nie wiem, oposów, czegokolwiek, futra z tego co niemiara, mięsa z tego co niemiara, a u nas wszystko drożeje, drożeje w kraju, w którym podobno, wiecie, jest chyba nawet sezon łowiecki, setki tysięcy sztuk dziczyzny jest zabijanych w Polsce. Proszę sobie to przerobić. Żarcie nam teraz rośnie na drzewach, za darmo, w ziemi, za darmo, szanowni Państwo, a inflację mamy, proszę bardzo, najwyższą. Proszę bardzo, najwyższą w całej Europie Środkowej, Północnej, Zachodniej. Proszę bardzo, inflacja w Polsce 4,2, czyli żywność dalej drożeje. Proszę bardzo, na Litwie 0,7. Szanowni Państwo, na Łotwie 1,4, w Estonii 2,5, w Finlandii 1,3, w Szwecji 2,6, w Norwegii 2,6, szanowni Państwo, w Danii 1,8, w Niemczech 2,3. W Czechach 2%, szanowni Państwo, na Słowacji 2,1. Taka w danym momencie jest rzeczywistość. Mówmy sobie wprost, jak tragiczna jest sytuacja w danym momencie w Polsce. Co będzie w zimę? Mamy najwyższą inflację, szanowni Państwo, najwyższą inflację, ale sobie myślicie, no dobra, ale to jest inflacja ogólna, no to złotówka taniej i tak dalej, i tak dalej, to pewnie żarcie wcale takie nie jest drogie, szanowni Państwo. No to zobaczmy, czy żarcie nie jest drogie. Tutaj mamy, szanowni Państwo, inflację, zobaczymy, bo schodzą następne update'y, zobaczymy inflację, szanowni Państwo, jaką ma Polska żywnościowa w kraju, w którym żarcie podobno wszędzie rośnie. Mamy żarcia wszędzie. W morzu mamy ryby, w rzekach mamy ryby, szanowni Państwo, w powietrzu ptactwo, w lasach mamy zwierzynę łowną, szanowni Państwo, żarcie nam wychodzi z ziemi, pod ziemią, nad ziemią, szanowni Państwo, żarcie lata, wszędzie nas otacza, ale żarcie nam drożeje, szanowni Państwo, drożeje o ile nam żarcie? O 3,2%, proszę sobie wyobrazić, żarcie nam drożeje. Czy to jest dobre? Proszę to zrozumieć. To jaka będzie sytuacja w styczniu z tak drogą energią? Jaka sytuacja będzie, szanowni Państwo, w grudniu, gdy już żarcie nie będzie nam rosło, gdy Zwierzęta się schowają w dziury, szanowni państwo, i tak dalej, i tak dalej. Proszę zobaczyć, a może my kłamiemy, może to przesada, może to tylko ta główna inflacja taka, wiecie, no bo przecież wiecie, że Polacy w ogóle wierzą w takie rzeczy, że nas się okłamuje, że jest... Jak porozmawiacie z różnymi Polakami, to oni mówią, a to jest kłamstwo, oni nam specjalnie pokazują takie liczby, żebyśmy się denerwowali. No wierzą normalnie, że wszystko jest zakłamywane. Taki poziom... Ja nie chcę mówić po imieniu, ale Polacy, szanowni państwo, znaczna część Polaków to są Sowieci, szanowni państwo, o finansowej edukacji ameby. Ameby, mówmy sobie wprost, nic nie rozumieją, dlatego tak się nas rypie. Tak się nas rypie, proszę zobaczyć. My mamy 3,2, a w Czechach żarcie tanieje, dosłownie. Nam rośnie 4,2, a im tanieje 4,2. Czyli gdy nam rośnie 4,2%, im tanieje minus 4,2, czyli mamy różnicę 8,4% między Czechami a Polakami. Nasze żarcie drożeje o 9% od Czechów, bo im tanieje 4,2, ale nam drożeje 4,2. A oni sobie obniżyli oprocentowanie do 4,5, a my dalej mamy 5,75. Gdybyśmy mieli dotrzeć do korony czeskiej, oprocentowania korony czeskiej, co za tym każdy powinien być Polak, który ma kredyt, chce zaciągnąć kredyt, jego dzieci mają kredyt, szanowni państwo, to każdy powinien być za tym, żeby jak najszybsze to oprocentowanie było. Kto ma biznes, bo to przecież też biznes jest finansowany. No i proszę zobaczyć, w Czechach żarcie tanieje 4,2, na Węgrzech minus 1,3, szanowni państwo, na Litwie minus 0,9, w Finlandii minus 0,36, na Ukrainie żarcie tanieje minus 0,1, a Duszeńka Zełenski, szanowni państwo, mówi, że nam wyśle następny milion ludzi, prawda, w kraju, który jest dwa razy większy od Polski, żarcia produkują 10 razy więcej, Polacy nie mogą sprzedawać, szanowni państwo, swoich krów, bo są za drogie, swojej wołowiny, bo są za drogie, swoich plonów, swoich płodów. W sytuacji, gdy na Ukrainie niby coś się dzieje strasznego, to ukraińskie biznesy zarzynają polskie biznesy produkujące żywność. Takim tam źle, że jeszcze Zełenski do końca chce zniszczyć swój własny naród i jeszcze nam milion chce wysłać kobiet i dzieci, bo przecież u nich jest tak źle. Mimo tego, że zalali całą Europę żarciem, to u nich jest źle, szanowni państwo. No taka w danym momencie jest sytuacja. W danym momencie, szanowni państwo, w danym momencie mamy sytuację, w której Ukraina rzeczywiście ma problemy. No ma problemy, ale ma te problemy od 10 lat. Proszę zobaczyć, przecież Ukraina jest wielkości Polski i Niemiec razem wzięta. Proszę zobaczyć, szanowni państwo, tu mamy Polskę i Niemcy, szanowni państwo, a tu mamy Ukrainę. Ukraina jest, szanowni państwo, tak samo duża jak Polska i Niemcy razem wzięci. Działania, które się tam toczą, toczą się tu od 10 lat. Od 10 lat. Czyli jeżeli przepołowimy boom, to tak jakby, szanowni państwo, byśmy sobie widzicie, czyli w drugiej części Ukrainy tutaj się toczą działania, prawda? W drugiej części Ukrainy. To tak jakbyśmy zastanawiali się, że Niemcy i Polska to jeden kraj, szanowni państwo, no to jest taka zasada, że tutaj by było na Mazowszu, tutaj na Podlasiu, tu trochę na Mazurach i tyle, nie? To by była taka rzeczywistość, że oni by się tam łupali, taka pozycyjna. I Ukraina, rzeczywiście tam wreszcie kraju coś tam się dzieje. I Ukraina ma do dyspozycji taką całą Polskę plus całe Niemcy. Plus całe Niemcy, szanowni państwo, plus całe Niemcy. Dziwne, że gospodarka, która podobno ma tak, kraj, który ma takie problemy, szanowni państwo, zalewa nas produktami. No to i skąd oni te produkty biorą, jeżeli tam jest to, co się dzieje? No skąd oni te produkty biorą? Skąd oni je biorą? Skąd polska gospodarka jest zalewana, przez co polski rolnik jest niszczony? Skąd oni biorą te produkty, jeżeli tam się takie rzeczy dzieją? No zadajmy sobie pytanie, szanowni, jak to? Przecież tam się tragedia jest, tak? To skąd oni mają to żarcie całe i tak dalej? No skąd to jest wtedy? No,
Za chwilę zapraszam na drugą część tego materiału, ale aby nie ominąć tego materiału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube powiadomi Cię tak szybko, jak jest to możliwe, o najnowszej drugiej części tego materiału. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!